Niestety Iran jest jaki jest. Mając e, tyle rzeczy jak, co mam, kamery, karty, pamięci, takie rzeczy, może się okazać, że będzie przesłuchanie. A nie jeden raz już słyszałem, że jacyś podróżnicy youtuberzy byli przesłuchiwani tutaj. Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam złą i dobrą wiadomość. Zła wiadomość jest taka, że kończymy podróż. Jest to ostatni odcinek z serii: Jak to daleko w Iranie? Będzie to odcinek powrotny do Polski, będzie to odcinek również podsumowujący całą podróż przez sześć krajów: Kazachstan, Kirgistan, Uzbekistan, Tadżykistan, Afganistan, Iran. Sześć krajów, moi drodzy, i co? I zabieram was w podróż powrotną. A dobra wiadomość jest taka, że jeżeli coś się kończy, to coś się zaczyna. I to już jest taka, powiedziałbym, utarta fraza, która często pojawia się na koniec każdej, każdej podróży. Ale takie jest życie, taka jest zasada życia. Przyjechałem wcześniej na lotnisko tutaj w Teheranie ze względu na to, że niestety Iran jest, jaki jest. I mając tyle rzeczy, co mam kamery, karty, pamięci, takie rzeczy, może się okazać, że będzie przesłuchanie. A nie jeden raz już słyszałem, że... Jacyś podróżnicy, youtuberzy byli przesłuchiwani tutaj, więc niestety no, trzeba brać poprawkę na to, że mogę się im nie spodobać po prostu. Więc trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę, komentarz i pamiętajcie o podawaniu, yy, podawaniu odcinków dalej, waszych ulubionych. I również pamiętajcie moi drodzy o tym, że kupować książkę Ludzie Drogi. W Google wpiszcie Ludzie Drogi książka i kupcie, żeby mieć co czytać. Zapraszam na odcinek, pozdrawiam serdecznie z lotniska. Szanowni Państwo, bez najmniejszych problemów, komplikacji przesz przeszedłem e, wszystkie punkty tutaj na lotnisku w Iranie, w Teheranie. I przyznam szczerze, że jestem troszkę zaskoczony ze względu na to, że myślałem, że wezmę, wezmą mnie na warsztat. Jest druga w nocy, więc trochę mi się język plącze, bo jestem zmęczony. Myślałem, że wezmą mnie na warsztat, przy kontroli bagażu gościu mówi to twój plecach? Ja mówię, no tak, no mój, tamto masz jakiś aerozol. Ja mówię, no kurde, no mam dezodorant, nie? Żeby nie śmierdziało mi spach i tak mu tłumaczę. mówi pokaż, pokaż. No i ten dezodorant ma 100 ml, więc 100 ml jest dopuszczalne. Tutaj nie ma świrowania. Kierownik w tej jest naprawdę dobry. Gość, gość do mnie mówi: Człowieku. To nie przejdzie. Ja mówię, ale to ma 100 ml tylko, więc musi przejść. On mówi, nie człowieku, to jest łatwo palne, więc powinno mieć 25. Ja mówię do niego, że 100 wszędzie przechodzi, wszędzie na świecie przechodzi 100. On mówi, nie, nie ma bata, nie przejdzie. Ja mówię, no dobra, no to daję, psiknę sobie na przyszłość i ten, i, i zabieraj. Wsiknąłem sobie no i zabrał, ale faktycznie no powinno to przejść. Brak znajomości z jego strony, ale pamiętajcie, nigdy nie ma sensu walczyć z wiatrakami, bo ja mam dużo rzeczy takich, których może można by było postawić znak zapytania, na przykład jak stelaż do namiotu. Kurczę, zawsze mam z tym problem. Nie wiem jak wy, ale ja cały czas latam z bagażem podręcznym, yy, mając stelarz. Mając cały namiot, włącznie ze śledziami. <grybujesz> serio, serio. Więc przyznam szczerze, że le lepiej stracić stary dezodorant niż stelarz od namiotu. Teraz lecimy do Turcji i miejmy nadzieję, że w Turcji nie będzie żadnego przypału, że będzie lot. Tranzytowy, bo to jest lot tranzytowy, więc nie powinni mnie już sprawdzać. Ale pamiętam, że miałem taki lot w Turcji przez Stambuł, że mnie sprawdzali drugi raz tam. No i wyobraźcie sobie, że tam to dopiero był cyrk, tam to był taki cyrk, że ja rozkładałem namiot na lotnisku i musiałem gościom pokazać, co to jest namiot, ale i tak nie chcieli w ogóle przepuścić. Więc wykombinowałem inną sprawę. Wyszedłem. Do Turcji wróciłem, wybrałem innych ludzi i, i przeszło. Ludzie nie wiedzieli, Turcy nie wiedzieli, co to jest namiot. Ciężko w ogóle, ciężko sobie w ogóle ten wytłumaczyć. I pamiętam też, poprosiłem, że menadżera zawołali. Przyszedł menadżer, pokazałem mu stelaż i ten menadżer wziął ten stelaż i mówi: Ty, to jest munchako, do walki. Ja mówię: Nie, no nie. Mówię, wyrwał mnie z sandałów, mówię okej, okay, dobra, okej. Okay. Ja mówię. Nie, nie będę już z wami rozmawiać. Mówię wam, w czasie podróżowania latania samolotem, z podręcznym, jest tyle przebojów, jest tyle ciekawych w ogóle sytuacji, to też wprowadza w taki delikatny stres, bo mi teraz wszystko poszło elegancko, ale jestem taki zestresowany tą Turcją, bo ten Stambuł, Turcja zawsze jakoś tak w mojej głowie jest taka taka dziwna. Tam jest zawsze dużo znaków zapytania, bo oni, oni, chcą, oni chcą pokazać, że oni są wyżej, oni chcą pokazać swoją siłę. No niestety, tak, taka nacja, taka narodowość. Trzymajcie kciuki. Kierownik teraz cziluje na takich fotelach. Na lotnisku w Iranie to nawet można kupić szafran. Czujecie to? Najgorszy scenariusz: jedna z pasażerek zgubiła na lotnisku przed samym wejściem do gate'u paszport. No i najprawdopodobniej nie, po, nie, nie poleci. Ciekawe, gdzie zgubiła może w toalecie może gdzieś w sklepie po prostu wypadł jej. Ale głupia sytuacja Musimy się będziemy pakować do samolotu już Kierunek Turcja. the West Pacific to the island of Kenyo. They treat me like a I go. And even though no one can tell, I still feel that Międzynarodowe lotnisko w Istambule, zawsze pełne ludzi, i zawsze tutaj największe prawdopodobieństwo, że można się spóźnić na kolejny lot albo może być jakaś wtopa. To jest dla mnie najgorszy punkt przelotowy. W Niemczech Żeby było dobre przywitanie. 4 euro na ziemi leżało. Czekało na kierownika. Kierownik po 4 euro się schyli. Nawet po grosza się schyli i kuchnie. Na szczęście. <grytanie> Za chwilkę, moi drodzy, yy, będzie seria pytań, które się najczęściej pojawiają. Odpowiem na nie no i kończymy odcinek kończymy całą podróż. Znalezione 4 Jurasy czekoladka wleciała 80% kakao, woda. Woda jest cholernie droga, bo tu jeszcze za butelkę płacisz i nie ma większych niż 1 litr na lotnisku. Zjadłem sobie jeszcze obiadzik i co jeszcze? sobie, bułeczę taką kupiłem z nasionami. Oczywiście to było więcej niż 4 Jurasy, ale energia musi być. Zatem zaczynamy pytania. Jeśli będziecie mieć dodatkowe pytania dotyczące podróży, to zapraszam do zostawienia komentarza pod, pod tym odcinkiem i na wybrane postaram się odpowiedzieć albo w komentarzach, albo może zbiorę wszystkie i na live na, na którejś właśnie y, rozmowie naszej bo postaram się odpowiedzieć wam na, na te pytania. Tutaj chyba nie jest dobre miejsce, bo ten wentylator chodzi, już nie denerwuje. Pierwsze Pytanie, które się pojawia bardzo często Który kraj Był najtrudniejszy Z tych Z tych sześciu, które mieliśmy okazję Odwiedzić No i tutaj bez wątpienia Odpowiedź pada na Faworyta, czyli w sumie na cel Podróży, bo tak na dobrą sprawę Obrałem sobie za cel Afganistan I Afganistan jest ewidentnie krajem Który wymaga Dużego przygotowania mentalno-psychicznego. Dlaczego mówię przygotowanie mentalno-psychicznego? Po pierwsze, mentalne, dlatego że turystyka w tym rejonie świata, ona nie istnieje. W sensie ona dopiero raczkuje, ona po prostu, ona dopiero stawia malutkie kroczki. I mentalność ludzi nie jest przygotowana na to, że przyjeżdża gość z plecakiem i sobie chcę pooglądać yy, w ogóle kraj, to jest, to jest, nie do, to jest nie do, to jest w ogóle nie. nie to się nie mieści w jej głowie, mentalnie, więc trzeba mieć bardzo dużo takiej siły, żeby tłumaczyć dlaczego tam jesteś. No i wiecie, po prostu kontakt z Tadeuszami czasami się zdarzają, ale rzadko, na szczęście, yy, agresywni Tadeusze. Więc Tadeusze to jest aktualna władza w Afganistanie. Więc ewidentnie Afganistan, no i też fizyczna siła, ponieważ nie ma tam... Tam nie jedź bez namiotu, bo tam nie ma bazy noclegowej. No chyba, że będziesz uderzał z dużych miast. Do dużych miast, to może jakoś to można ugrać, ale jadąc tak, chcąc poczuć ten kraj, no to niestety, bądź niestety musisz mieć namiot i musisz być przygotowany na to, że każdy dzień, każda minuta, każda godzina będzie jedną wielką, niewiadomą. Afganistan. Faworyt w tym zestawieniu. Kierowniku. A który kraj był najtańszy? Najtańszy no to. Trzeba powiedzieć, że był Uzbekistan. Afganistan też był tani. Kirgistan też był tani. I... Tak, te trzy kraje. A który był najdroższy? No to odpowiedź jest bardzo prosta w tym zestawieniu: Kazachstan. Kazachstan pozamiatał wszystkie pozostałe kraje. Wydaje się, że kraj duży. Wydaje się, że kraj idący z duchem gospodarczym, że tak to kierowniku. A gdzie było najniebezpieczniej? Najniebezpieczniej bardzo lubicie to słowo niebezpiecznie. Kierowniku, czy kobieta dałaby radę kierowniku, czy warto jechać tam solo, czy może z kimś? Odpowiedź jest prosta, no najmniejszy poziom bezpieczeństwa był ewidentnie w Afganistanie i tutaj, wiecie, tutaj nie ma co za bardzo szukać logiki i odpowiadać dlaczego, bo to, to po prostu wszyscy wiedzą dlaczego. E, czy kobieta by dała radę w Afganistanie sama? Słuchajcie, nie ma czegoś takiego, że ktoś da radę albo ktoś nie da rady. Może inaczej. Są kobiety, które poradzą sobie jeszcze lepiej i sprawniej niżeli na przykład ja. Ponieważ to zależy od wielu czynników, od tego, od umiejętności, bardzo dużo w sensie. W podróżowaniu wymagane są rozwinięte umiejętności wyczuwania ludzi. Zapomniałem, ma, ma to taką ciekawą nazwę. Ma to ciekawą nazwę w psychologii. Empatia, wysoko rozwinięta empatia, coś takiego do ludzi, ponieważ każdego dnia, każdą, w każdej minucie musisz się dostosowywać do tych ludzi i musisz być taki bardzo elastyczny. Czy kobieta sama dałaby radę i czy byłaby bardziej narażona na, yy, na niebezpieczeństwo? No niestety, yy, prawda jest taka, że no, trzeba tutaj powiedzieć, że tak, no niestety tak, ponieważ yy, biorąc pod uwagę kulturowe społeczne e, uwarunkowania i religijne. Trzeba zaznaczyć, że mężczyzna e, może e, zbliżyć się do kobiety po ślubie, e, dlatego też ten poziom, poziom napięcia jest ogromny i, i niestety muszę tutaj powiedzieć jako kierownik Świata, <noise> że to napięcie może w pewnym momencie wybuchnąć, yy, kiedy, kiedy pojawi się, kiedy pojawi się yy, młoda, atrakcyjna kobieta. I mówię to nie po to, żeby was przestraszyć, drogie panie, tylko po to, żeby, żebyście były tego świadome. Bo, bo tutaj na dobrą sprawę, gdyby nie te uwarunkowania religijno-społeczno-tradycyjne, -y, no to nie byłoby. Aż takiego napięcia, ale trzeba pamiętać o tym właśnie napięciu, dobra? Bo to jest bardzo ważne. Kierownik. Czy któryś z krajów wyróżnił się na tle gościnności względem obcokrajowca z wąsem i brodą? Odpowiedź brzmi tak. Słuchajcie, yy, w Afganistanie ta gościnność była po prostu przerażająco pozytywna. W Tadżykistanie również, w Uzbekistanie również, kiedy tylko słyszeli, że jestem Polakiem. Powiem wam, że we wszystkich krajach, w których teraz byliśmy czyli Kazachstan, Kirgistan, Uzbekistan, Tadżykistan, Afganistan, Iran we wszystkich krajach spotkałem się z dużą życzliwością, otwartością i ciepłem. Ale ktoś by powiedział, kierowniku. Wszystkie te kraje są takie ciepłe, i jak przyjadę, to też te, tak to odczuję? Odpowiedź jest prosta. Trzymam kciuki, żeby tak było. Bo to nie jest tak, że kraj, do, który odwiedzasz, kiedy ludzie słyszą, że jesteś z Polski, to już oni są zadowoleni i już po prostu cię przytulają. Oni są gościnni, ciepli. Niezależnie od tego, jakiej narodowości jesteś, żebyście to pamiętali. Oni są ciepli i otwarci ze względu na to, jakim człowiekiem jesteś. Jeżeli ty jesteś, ale jesteś zamknięty bądź zamknięta, masz problemy z nawiązywaniem yy, relacji z nowo poznanymi osobami, no to. Słuchajcie, to nie będzie tak jeden do jednego jak na odcinkach, jak widzieliście, z tą otwartością, bo to wszystko wynika właśnie, bo, bo my jesteśmy jak lustro i wszystko co się dzieje wokół nas jest autentycznie odbiciem, naszym odbiciem. Jeżeli wy będziecie otwarci, ciepli, zainteresowani drugą osobą, to druga osoba tak samo będzie. I tutaj nie ma żadnej większej filozofii. To jest taka mikrofilozofia kierownika, która po prostu wychodzi już z czegoś, to coś już wcześniej odkrył. A się ładnie zaplułem. Można by było symfonię do tego zaplucia ułożyć. Lubię sobie, jak opowiadam na pytania, chodzić, bo jakoś mi się wtedy lepiej myśli. Czy zabrałbym do Afganistanu Yy, dziewczynę. Czym pojechał z dziewczyną? Tak, bo powiem wam, że Afganistan jest krajem, do którego na 200% wrócę, ponieważ yy, w tej serii przejechaliśmy północ, a chciałbym przejechać w środek i jeszcze przejechać południe. No to jeszcze z dwa razy będzie trzeba wrócić. Już sam z Tadeuszami mam tyle herbat wypitych, że jak będą mnie widzieć, to będą mówić: O, kierownik wrócił! Kierownik wrócił. Słuchajcie, ewidentnie chłopak-dziewczyna, taka kompozycja podróżnicza, jest świetnym wyborem, jeżeli chodzi o zwiedzanie Afganistanu. Pozostałe kraje. Powiem Wam, że uważam, że Kazachstan, Kirgistan, Uzbekistan, Tadżykistan, śmiało, dziewczyny, możecie same jechać. Naprawdę, oczywiście, z chłopakiem będzie Wam na pewno raźniej. Kierowniku, kierowniku. A co było najdroższe w tej podróży? Mandat był najdroższy. Niech mu. Niech mu ten bochenek chleba za te pieniądze z mandatu. Stanie pionowo w gardle. Ja tam jeszcze pojadę na tą granicę tadżycko-afgańską. No ale mnie wtedy, ale mnie zrobił z tym mandatem. Mandat był najdroższy. Bilety samolotowe zawsze są najdroższe. No i rzecz jasna wizy, prawda wizy? Sama wiza do Afganistanu kosztowała jakieś... Yy, 85 dolarów plus łapówka. Tak, tam też była łapówka, ale to taka perfidna I to gość mówi tak A czy jeszcze masz somy tadżyckie? Mówię, nie, nie mam O, jak dobrze, bo tu trzeba jeszcze zapłacić somy tadżyckie Ja mówię, ale pasem, przecież zapłacone w banku za wizę Oj, ale to jest inna opłata, inna opłata Ja mówię, no tam jeszcze o, o tyle mam To mało Ja mówię, no tyle mam, chcesz? <grytanie> no dobra Mówię wam, w ogóle śmiesznie tej podróży zapłaciłem, dałem najwięcej hajsu na łapówki w całej swojej kar karierze, chyba. Nie, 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 przepraszam. Sierra Leone przy organizowaniu wizy do Liberii. Tam to zostało posmarowane, gruba. No to. kurczę, Rok 2023 okazuje się, że jest to i początek 2024. Okazują się najbardziej łapówkarskie w mojej karierze. Z czego to może wynikać? Z tego, że chce się szybciej, łatwiej, prościej? Czy ja się robię leniwszy? Czy może ja się robię bardziej ugodowy i po prostu nie walczę z wiatrakami, tylko sypię yy, mamoną? Nie wiem, nie wiem. Moi drodzy, muszę się nad tym zastanowić grubiej, ale to... To trzeba przeanalizować, bo to nie jest dobre. Wiecie, jak, jakie jest moje postrzeganie i postrzeganie łapówkarstwa. A sam smaruje co to za życie. Czy samotne podróżowanie, kierowniku cię nie nudzi? Hmm. To było dobre pytanie, czy nie czuję się też samotny? Z jeden z widzów napisał po, pod filmem, pod jednym z odcinków. Powiem wam tak, że człowiek, kiedy podróżuje sam, mam wrażenie, że łatwiej jest samemu dotrzeć do i pewne rzeczy zobaczyć, których w parze nie jesteś w stanie zobaczyć. Bo łatwiej jest się prześlizgnąć do jakiejś rodziny na wiosce, będąc samotnie, no bo kurczę, samotny turysta, no to trzeba go przytulić, w sensie przytulić w cudzysłowie oczywiście, dać mu nocleg, a kiedy jest już z drugą osobą, no to już jest trudniej, ponieważ psychologicznie dwie osoby tworzą już, tworzą już, tworzą już grupę i... Z tej perspektywy jest na pewno łatwiej. Z druga perspektywa, też taka pozytywna samego samotnego podróżowania, czyli nie czujesz odpowiedzialności za drugą osobę. Ale z drugiej też strony w pewnym momencie, kiedy jest bariera językowa w podróży, fajnie jest mieć osobę, z którą możesz pogadać, tak jak ja byłem na przykład na początku z, z kościoł. Z Kościołem początek Afganistanu. Pierwsze odcinki jedziemy z Kościołem Poznanym na granicy Tadżycko-Afgańskiej tar i autentycznie to było super super wtedy, ponieważ ani ja, ani Kościa nie znamy języka Dari, czyli perskiego języka pasztu, więc ciężko było rozmawiać z tadeuszami czy z lokalnymi po prostu Afgańczykami. Więc... Wszystko ma swoje, swoje plusy i minusy. Trzeba po prostu sobie przekalkulować, czego oczekujesz od podróży, bo to jest chyba najważniejsze. Bo nie chodzi o to, żeby jechać na siłę z drugą osobą. Chodzi o to, żeby podróż była pewnego rodzaju falą, która bezwiednie idzie z ruchem. Z ruchem ziemi. Filozof kierownik Sokrates Tinio. Dziękuję. Jedno z ze standardowych y, pytań na koniec serii kierowniku kierowniku, a gdzie kolejna podróż. Słuchajcie, otwarcie mówię, że nie mam zielonego pojęcia. I jeśli ktoś będzie się zastanawiał, czy będzie to podróż samotna, czy może z partnerką podróży bądź partnerem podróży. Mm, to też nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. To nie jest tak, że ja planuję swoje podróże z wyprzedzeniem, nie wiem, rocznym. To bardziej powiedziałbym jest spontaniczne, bo na przykład na tą podróż bilet do Kazachstanu został kupiony tydzień przed wylotem. Więc widzicie, że yy, tworząc plan podróży, nie lubię się Blokować takimi rzeczami jak na przykład bilet. Bo jeżeli na przykład zabukujesz bilet 5 miesięcy wcześniej, a 6 miesięcy wcześniej się okaże, że jest jakaś fajna inicjatywa, to jesteś zablokowany. A może nie zablokowany, możesz też po prostu stracić ten bilet i nie uczestniczyć po prostu w tej podróży. Ale właśnie nie lubię tego uczucia uczucia zablokowania. Ale to już często wspominałem o tym. Na odcinkach. Ostatnie pytanie, i będziemy zamykać ten odcinek, bo już mi zimno. A człowiekiem tylko jestem. Kierowniku, czy było coś irytującego w tej podróży? Słuchajcie, ja, jako człowiek podróżujący w różne części świata, stykający się z różnymi kulturami, religiami, yy, stykam się z wieloma przeszkodami. Ale w tej podróży, podczas podróży po Afganistanie, że byłem moi drodzy tyle razy w ciągu dnia nagabywany na to, żeby zmienić religię, nagabywany na to, żeby studiować Koran, nagabywany na to, żeby w ogóle naprawdę no, stać się e, poczciwym muzułmaninem, sunnitą. I w pewnym momencie, po kilku dniach, to już przestało być śmieszne. Bo każdy, przychodzisz, jesz, a gość mówi. No, słuchaj, ty, Mordo, weź, powtórz. La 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 la. To jest taka fraza e, w, w islamie, która mówi, wyrzekam się swojej religii. Jedyną, e, jedyną, dobrą i prawdziwą religią jest Islam. No i słuchajcie, kiedy gdzie się nie obrócisz, ktoś do ciebie zagaduje. La, no weź, powtórz. La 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 la. la. Na odcinkach z Afganistanu widać w ogóle tą parodię, bo ja w pewnym momencie po prostu już wyciągałem kamerę. I kręciłem tych delikwentów, bo to było śmieszno zabawne i to było tak już pod koniec irytujące, że, że aż ciężko to określić. Człowiek otw otwarty na różne religie I tak nie trzeba mi mówić, żebym studiował Koran, bo ja czytam o Koranie, czytam niektóre yy, wersy, uważam, że w każdej religii można coś dla siebie znaleźć ale kiedy jest nadmiar, nadmiar i presja, w ogóle presja też bardzo duża, presja, to trzeba w ogóle też powiedzieć, że w niektórych miejscach niektórzy ludzie próbowali wywrzeć na mnie ogromną presję, a wiecie, że ja jestem, jestem osobą bardzo asertywną i jak ktoś mi mówi, że mam coś zrobić, to ja mu po prostu powiem, wiecie, w twarz, bez ogródek, że tego nie zrobię. No i bardzo często ta asertywność, yy, dla tych ludzi była czymś takim, powiedziałbym, takim zaskoczeniem. No bo jak to? Jak to on odmówił? Dlaczego on nie chce iść tak jak my mu mówimy? My przecież wiemy lepiej. No więc to było takie powiedziałbym, e, irytująco trudne w podróży. Szanowni Państwo! Paweł, nie pierdź tym perzutem. Szanowni Państwo, kończymy dzisiejszy odcinek, kończymy serię. Dziękuję za wspólną podróż po Kazachstanie, Kirgistanie, Uzbekistanie, Tadżykistanie, Afganistanie i Iranie. Dajcie znać koniecznie, czy są osoby, które obejrzały wszystkie. Dzięki Paweł, taką pierdzioszką jeździsz. Czy są osoby, które obejrzały wszystkie odcinki z tego projektu. Polecam moi drodzy wejść na zakładkę playlista i tam pamiętajcie jak jest napisane jak to daleko w Kirgistanie. To jest w nawiasie numerek. Ten numerek ten numerek oznacza. Numer serii, na przykład seria z Kirgistanu będzie tam 20, któraś seria z Afganistanu będzie też tam nie wiem, 20 czy 30, nie pamiętam. Więc tam spokojnie, chronologicznie macie wszystkie poukładane odcinki. Więc jesteście w stanie odbyć podróż razem z kierownikiem krok po kroku. A to bardzo ważne, ponieważ każdy odcinek jest ze sobą powiązany. Powiedziałbym, że odcinki na kanale Jak to Daleko to swoiste. Vlogi pamiętnikowe. Bo tak to trzeba ująć: tych odcinków niekiedy jest tak dużo, że wy autentycznie widzicie dużą część podróży, którą miałem okazję odbyć. Moi drodzy, bardzo dziękuję za wspólną podróż. Łapeczka, komentarz i podanie odcinka ulubionego, bądź odcinków do znajomych będzie mile widziane. I pamiętajcie o tym, żeby kupić książkę Ludzie Drogi, bo to bardzo ważne, żeby wspierać kierownicze wojaże i żeby mieć co oglądać w przyszłości. Dziękuję raz jeszcze. Ja się zabieram i jadę w kierunku Polski. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, wasz kierownik. Czołem!